Miesiąc temu kupiłem amplituner kina domowego marki Denon, bo już miałem takiego. Model 3800, miałem 3600, podobno piękny miał być. Nowe funkcje IMAX, DTS, 11:4, 6 HDMI, 8K, MP3, DVD, AirPlay 2, Chaos, Bluetooth, DAC też jest. Podobno lepszy powinien być, a dużo gorzej gra. Co to za lipa? Co teraz zrobić z tym sprzętem? Sprzedać nowy, zostawić stary sobie. Bo po Bluetoothie i AirPlayu wygląda jakby połowę. Bitrate'a miał i brzmi to bardzo słabo. Co zrobić, gdy taką lipę Denon odwalił z nowym sprzętem? Jak to jest możliwe, że w dzisiejszych czasach plastikowe wszystko jest, kolumny zmienić muszę też. Ale na jakie? Napisz w komentarzu, bo sam już nie wiem. Chyba SFS-a, Pinnacle sobie kupię, bo wyglądają pięknie i z Denonem podobno dobrze grają. Co wybrać? No kurczę, nie wiem.